Kramy w centrum Starego Gdańska to odwieczna tradycja. Jarmark gromadzi handlowców z całego świata. Stoiska rozlokowane są na powierzchni ponad 40 tysięcy metrów kwadratowych. Tu każdy znajdzie coś dla siebie. Wyroby rzemieślnicze i stoiska artystyczne cieszą się jak co roku ogromnym zainteresowaniem.
Różne tkaniny najpierw skręcamy po kolorom. Krawędź zawsze robimy ze sztruksu, dlatego taka faktura. A wewnątrz różne tkaniny. Nam głównie chodzi o ich kolorystykę.
Bo priorytet to oryginalność.
Wszystko jest ręcznie formowane, tak, czyli dmuchamy szkło na zasadzie tak jak się jeździ do Włoch, do Murano, temperatura w piecu mniej więcej 1600 stopni.
Dużą i często odwiedzaną powierzchnię jarmarku zajmują kolekcjonerzy. Tu upływający czas działa jedynie na korzyść handlujących. Pchli targ dla wielu to podstawa jarmarku Świętego Dominika.
No mają duszę. To, czego brakuje przedmiotom w sklepach, które można spotkać na co dzień.
Pan Janusz zbiera znaczki od dziecka. Swoją unikatową kolekcję odziedziczył po ojcu.
Pierwsze znaczki z Wolnego Miasta Gdańska w czwórka z górnym marginesem. I one są bardzo rzadkie z uwagi na to, że w czwórkach są i te górne marginesy.
Starocie to tradycja, a jak tradycja, to pomorskie smaki.
Na 7 serów najlepszych w Polsce kozia rura ma drugie miejsce, a kozi dymek ma szóste miejsce.
Kozi ser od Kaszuba czy pajda chleba ze smalcem.
Ćwiarteczka 5.
Obok tego nie można przejść obojętnie.
Trzecia jestem Zocha, papuga gdańska pleciuga.
Jak co roku organizatorzy pamiętali o najmłodszych.
Chyba przesadziłam.
Od zabawy do nauki. Dom Kultury Recyklingu to edukacyjne zabawy w duchu ekologii.
Promujemy, pokazujemy, co to jest recykling, odczarowujemy bardzo trudne sformułowania, które zostały nową ustawą wprowadzone, czyli na przykład recykling, upcykling, odzysk. Pokazujemy namacalne dowody na to, że odpady warto segregować i że można zrobić z nich przeróżne ciekawe rzeczy.
Program Jarmarku Świętego Dominika 2013 obfituje w występy artystyczne.
Przyjedźcie, bo to jest fantastyczne miejsce, naprawdę powiedziałem. Piękne miasto, piękna atmosfera, piękną pogodę zawsze organizatorzy szykują tutaj. Są świetni wykonawcy. No i to po prostu zostaje na lata w pamięci później takie spotkanie wspólne, więc serdecznie was, co ja wam będę namawiał, wiecie o tym, przecież tu ciężko dostać, bo tu pełno rynek ludzi, więc trzeba przyjechać dzień wcześniej i sobie rezerwować miejsce jakie.
Światło z kolejnym świtem ciągle nazywam życiem,
Ta oryginalna na skalę europejską impreza żyje także nocą.
które spokojnie toczy swą nieuchronność nocy. Ten błękit snów i pragnień nie jeden z nas odnajdzie, a niechby zaszedł za daleko, pewnie zostanie tam.
Zachęcamy do odwiedzenia naszej strony www.jarmarkdominika.pl.